Bez niespodzianki Ł K S Browar Łomża przegrał z suwalskimi Wigrami zero do czterech. Pierwszą bramkę goście zdobyli z rzutu rożnego. Kolejne gole padły już w drugiej odsłonie spotkania. sześćdziesiąta siódma minuta, Maciej Makuszewski i zero do dwóch. A to już osiemdziesiąta piąta minuta spotkania. Autorem gola tym razem Daniel Ołowniuk. Zwycięstwo suwalskich Wigier przypieczętował już w doliczonym czasie gry Łukasz Stasiak.
Zagraliśmy dobre spotkanie, mieliśmy jeszcze więcej sytuacji, żeby, żeby wygrać to wyżej i chyba tu nikt nie ma chyba wątpliwości, kto był lepszym zespołem, bo byliśmy w przekroju całego zespołu na pewno lepszym zespołem.
Trzy bramki dostaliśmy po kontrach, które sami wyprowadziliśmy zawodnikom Wigier. Czwartą bramkę dostajemy po stałym fragmencie gry. No niestety takie bramki można tracić, się traci w trampkarzach, a nie można tracić już na poziomie drugiej ligi, gdzie ludzie mają aspiracje, biorą za to pieniądze i, i uważają się, że powinni grać wyżej.